Wiele lat temu, kiedy miałem bliżej 18, a nie 30, moim ulubionym kanałem był UnboxTherapy. Lubiłem tam wchodzić, żeby poglądać ciekawe unboxingi. Niekoniecznie zależało mi na merytoryce, a po prostu dobrej zabawie. No i fajnie się składa, bo teraz, kiedy już jestem <laughs> znacznie starszy, trzymam klawiaturę od MCHOSE stworzoną właśnie w kolaboracji z tym kanałem. I co ważne, jest to jedna z pierwszych, o ile nie pierwsza sztuka w Polsce. Fajnie, miło, jak ona wygląda, za chwilkę Wam opowiem, co potrafi, za chwilkę Wam opowiem, ale najpierw muszę Wam powiedzieć, że tyle osób nie subskrybuje jeszcze kanału i dużo osób nie zostawia łapeczki w górę, a jest to bardzo miłe, bardzo sympatyczne, bo to właśnie dzięki Wam, dzięki Waszemu zaangażowaniu takie rzeczy mogę Wam pokazywać znacznie szybciej niż niektórzy inni twórcy. Także liczę na Wasze zaangażowanie. Napiszcie w komentarzu unbox, a my lecimy z tematem. Od jakiegoś czasu obserwuję, że MCHOSE zbroi się na rynku niesamowicie mocno. Przedstawicieli poznałem bodajże w 2024 roku na Global Sources. Bardzo przemiła ekipa, sympatyczna, ciekawe produkty już wtedy widniały na stoisku. No i generalnie patrząc na to, co pojawia się na rynku, jest fajnie. A skoro do klawiatury dodawana jest jeszcze sygnatura jednego z moich ulubionych kanałów, no to jestem zaintrygowany. UT98 aktualnie jest dostępny na Kickstarterze. Klawiatura praktycznie pełnowymiarowa. Do tego za chwilkę dojdziemy, żeby rozjaśnić sprawę. Która jest nastawiona na ciszę przede wszystkim, poza tym na produktywność, na działanie, a gry stanowią tutaj raczej ostatni, chociaż wciąż bardzo możliwy scenariusz. Bo tak, na tej klawiaturze wciąż naprawdę bardzo dobrze można się bawić i teraz powinna paść cena. Pewnie spodziewacie się, że będzie ona kosztować miliony monet ze względu na kolaborację. Nic z tych rzeczy. W tym momencie, biorąc pod uwagę jeszcze koszty wysyłki, to będzie jakieś plus minus 400 zł. No a jeżeli chcecie dorzucić sobie na przykład podpórkę pod nadgarstki albo jakąś podkładkę, bądź też pakiet akcesoriów, no to wtedy od stówki w górę trzeba jeszcze doliczyć. To nie jest dużo. Powiedziałbym nawet, że to przystępna cena, biorąc pod uwagę to, jak działa i co oferuje UT98 po dłuższym zapoznaniu, ale najpierw zestaw. Przede wszystkim klawiatura z dust coverem, do tego przewód gumowy odpinany, szkoda, że nie skręcany, wymienne keycapy pod Maca oraz czysta spacja, no i dodatkowo dwa switche oraz narzędzie. Ta podpórka pod nadgarstki nie jest częścią zestawu, szkoda, została mi wysłana przez producenta, żebym sobie sprawdził cały komplet. No i ona w tym momencie wygląda ładnie, elegancko, aczkolwiek patrząc na to, że jest ona miękka, materiałowa, no to z czasem na pewno już taka przyjemna nie będzie, no bo pamiętajmy, że tutaj zbierze się naskórek, zbierze się jakiś pot, no i kolorystyka oraz sam materiał na pewno straci swoje fajne właściwości. Klawiatura natomiast zdecydowanie pozostanie piękna przez dłuższy czas. Dostępna jest w dwóch wersjach kolorystycznych. Do mnie dotarła ta troszkę mniej grzeczna, mniej standardowa, czyli biała wpadająca w kolor kremowy, przycięta czernią, szarością i rudym. No jest ona przepiękna, klasyczna, elegancka, ale też idąca w klimaty retro, przez co fajnie przełamuje ten taki swój standardowy look. No i mamy jeszcze twista w formie RGB, które zawsze możemy sobie uruchomić. Pytanie do Was, jak Wam się podoba, czy ta kolorystyka Wam siedzi? Piszcie w komentarzach, bo być może wolelibyście tą bardziej taką standardową, która jest czarno-biała. Jestem ciekaw, po prostu jestem ciekaw Waszej opinii, jak Wam się ta klawiatura podoba.
Terapiowa klawiatura wykonana jest z tworzywa, no i właśnie, to tworzywo, nim wydacie ocenę, wcale nie jest tutaj czymś negatywnym. Pamiętajmy, że są klawiatury, których całościowy zamysł zmusza do wykorzystania określonych materiałów i tutaj właśnie z tym się borykamy. Tworzywo nie rezonuje, nie podbija głośności, stukot jest bardzo przyjemny. Zresztą do samego klikania klawiatury za chwilkę sobie przejdziemy, bo to naprawdę bardzo ciekawa sprawa, którą koniecznie trzeba poruszyć, ale jeszcze trochę pomęczę Was wykonaniem. Ono też jest takie, do jakiego przyzwyczaiło nas MCHOSE. Dobre, mimo umiarkowanej pracy korpusu nie ma tutaj ani trzasków, ani skrzypnięć, ani też nierównomiernych szczelin. Na spodzie minimalistycznie, no i z podwójną regulacją kąta nachylenia. Port USB na tyle w centrum, no i na tyle też znajdziemy dekielek do ukrycia odbiornika. Z kolei switch do przejścia między trybem Bluetooth 2.4, no i przewodowym znajdziecie po lewej stronie. No jest komplet stabilna, solidna konstrukcja, która generalnie waży 1240 gramów, tyle dokładnie wskazała u mnie waga, no i jeszcze sam layout, 98%. Dla dużej części z Was będzie to ogromny atut. Jeżeli już mówimy o klawiaturach pełnowymiarowych, uwielbiam właśnie ten układ, bo znajduje się na nim wszystko, co potrzeba, i panel numeryczny, i kursory, a nadal mówimy o klawiaturze utrzymanej we względnym kompakcie. Z ciekawostek w przypadku UT98 mamy do czynienia z rolką do regulacji głośności umieszczoną tuż nad kursorami. Wiele marek w ostatnim czasie pakuje właśnie tutaj jakieś ekrany, jakieś wyświetlacze, które moim zdaniem nie są do końca praktyczne, szczególnie jeżeli chcemy oszczędzać tą baterię. No a tutaj rozwiązanie jak najbardziej do wykorzystania. Może nie jest to w 100% idealne rozwiązanie, szczególnie jeżeli mówimy o kliknięciu wyciszającym, no bo wiadomo, że ta rolka może nam się delikatnie ruszyć, ale z drugiej strony lepszy ryc niż nic. Dodatkowo tuż nad samą rolką jest jeszcze zmapowany przycisk jako kalkulator. Klikacie sobie ten jeden przycisk, no i na komputerze pojawia Wam się kalkulator. U mnie pojawił się w tym momencie, ponieważ całość jest sparowana, ale ten przycisk generalnie można sobie zmapować pod inne funkcje. W każdym razie rozchodzi się o to, że wyjściowo, zaraz po wyciągnięciu z pudełka, jest to klawiatura jak najbardziej zdatna do zabawy, ale też wskazująca na to, że można na niej fajnie popracować. Z takich akcentów, które wychwyciłem i bardzo mi odpowiadają, dioda caps locka, no i numlocka we właściwym miejscu. No bo skoro keycapy nie przebijają, to diody wysunięte na krawędź, bardzo trafne, estetyczne rozwiązanie. Dodatkowo zwróciłem uwagę na same czcionki. To jest font, który UnboxTherapy ma na swoich grafikach od lat, a jeżeli nie jest to ten dokładny, to bardzo podobny. Estetyczny, elegancki, osadzony w centrum. Nie ma też żadnych sublegend, które szpeciłyby estetykę, ale z drugiej strony, jeżeli chcecie korzystać na przykład z jakichś skrótów, no to musicie zwrócić na nie uwagę w aplikacji bądź też w instrukcji obsługi. Idąc dalej, same keycapy to PBT-ki, double shoty o profilu cherry. Są one równe, są z bardzo przyjemną strukturą, no i nie zauważyłem też pod spodem żadnych nadlewów w losowych keycapach, które sobie zdjąłem. Natomiast warto zaznaczyć, nie przepuszczają one podświetlenia RGB, chociaż jakby się uprzeć, no to w takich totalnych ciemnościach trochę to podświetlenie gdzieś tam przez plastik przebija, ale z drugiej strony takie coś nie do końca powinno mieć miejsce, więc moim zdaniem te keycapy mogłyby być odrobinkę grubsze. Są grube, Ale jakby były troszkę grubsze, to tego efektu takiego przebicia by nie było. Osadzono je na switchach, no właśnie, albo Outemu Pitch Silent V3, które są cichutkie, albo też na switchach IC Creamsicle. Obie opcje switchy są naprawdę bardzo przyjemne, ale do mnie trafiły właśnie te Outemu. I tutaj powiem z pełnym przekonaniem, o ile te stokowe, standardowe Outemu nie zawsze są ciekawe, to te tutaj naprawdę klikają świetnie. Są bardzo gładkie, są bardzo przyjemne, są cichutkie. No, da się w nich może nie zakochać, ale da się je bardzo, ale to bardzo polubić. Do tego mamy jeszcze pełne wygłuszenie, jest gasket, są flexcuty. No, jest to klawiatura, która brzmi naprawdę dobrze. Cichutko, równo, bo jest przesmarowana również na stabilizatorach i dobrze. Posłuchajcie. Kliknięcie jest przyjemne, cichutkie, ale z takim poduszeczkowym, delikatnym tokiem. Ogólnie na tym etapie trudno mieć jakiekolwiek ale względem tej klawiatury. To jest bardzo dobrze wyważona konstrukcja, a i od środka zaprojektowana z głową. Mimo że to sprzęt za 400 zł plus minus, to układ switchy południowy, więc modyfikacje wchodzą bez żadnych kolizji. Mamy hotswapa, no i jest to hotswap 5-pinowy od Jwicka, ale tylko na klawisze mechaniczne. Wszystkie przełączniki osadzone są na płytce z polikarbonu, są tu flexcuty, tak samo jak na PCB. Generalnie dużo pianek, silikonu, warstw jest sporo. I to będzie dla jednych atut, dla innych niekoniecznie. Zdecydowanie dzięki takim wypełnieniom klawiatura nie jest aż tak miękka, jest bardziej twardawa, ale z drugiej strony te same wypełnienia wpływają w bardzo jasny sposób na brzmienie. Brzmienie, które tutaj moim zdaniem jest atrakcyjne, więc coś za coś, zawsze tą klawiaturę można próbować delikatnie otworzyć, no i wtedy część tych wypełnień usunąć, zmienicie sobie charakterystykę dźwiękową, a przy okazji zmienicie też charakterystykę samego ugięcia gasketa. Roboczo ta klawiatura rzeczywiście wygląda bardzo dobrze, jest wygodna, wszystko pod ręką, ten przycisk od kalkulatora wstępnie może trochę irytować i będziecie go mylić z deletem, ale to kwestia przyzwyczajenia. Rolka do zmiany głośności też w punkt, no i co ważne, bateria. Ta klawiatura naprawdę radzi sobie świetnie. 10 tysięcy mAh z podświetleniem na 2,4 na pełnej jasności łapałem około 44 godziny, to jest wciąż przyjemny wynik, a producent deklaruje 77, ale na jasności pośredniej, która została przez niego ustawiona jako domyślna. Niewielka różnica z jednej strony, ale ogólnie to nadal tydzień zabawy w sytuacji używania jej daily po pracy ciągiem na 2,4. Co lepsze, jeżeli podświetlenie Wam jest niepotrzebne i klawiatura po prostu Wam się podoba w formie takiej surowej, no to producent deklaruje ponad 900 godzin. I w tym miejscu musicie mi delikatnie wybaczyć, być może w komentarzu trzeba będzie napisać: ty leniu patentowany, bo nie sprawdziłeś 900 godzin bez podświetlenia, <laughs> ale kurczę, no Takiego czasu to nie było czasu sprawdzać. W każdym razie, niezależnie o jakim okresie działania mówimy, czy to z RGB, czy też bez RGB, no to wygląda to tak, że ta klawiatura działa dobrze, bardzo dobrze albo świetnie. No i zależnie od tego, jak będziemy z niej korzystać, to wtedy ten czas możemy sobie mocno wydłużać. No i fajnie, że jest tutaj bateria 10 000 mAh, przeważnie jest 4, 8, a tutaj dyszka. Fajnie, bardzo fajnie, że idziemy w większe baterie, tym bardziej, że w takim korpusie no, możemy spore ogniwo zmieścić i fajnie jest to wykorzystać, dobrze jest to wykorzystać, korzystnie jest to wykorzystać. Troszkę gorzej z opóźnieniami, natomiast nie są one złe, po prostu nie ma tutaj 8000 Hz ani magnetyka, jest za to 1000 Hz stabilne, no i opóźnienia, które udało mi się zmierzyć średnio to 3,2 milisekundy, więc nadal przyjemne i takie, które pozwolą Wam grać nawet kompetytywnie. Co ważne, klawiatura bardzo dobrze utrzymuje te 1000 Hz, no i testy nie wykazały jakichkolwiek zawirowań między polling i scan rate'em. Dlatego też uważam, że nawet jeżeli ta klawiatura wstępnie jest bardziej zaaranżowana powiedzmy pod produktywność, pod pracę, pod długie działanie, to może być świetną, cichą opcją do grania w Fortnite'a, do grania w CS-a, do grania w Dotę, ogólnie do grania nawet e-sportowo. No i jeżeli na przykład macie domownika, któremu klikanie klawiatury przeszkadza, na przykład w sypialni, no to wtedy taka opcja na Pitch Silent moim zdaniem naprawdę sprawdzi się w punkt. Jedyne co, to polecałbym w przypadku tego urządzenia wybrać podpórkę pod nadgarstki, ale nie jestem przekonany, czy tą oryginalną, bo kurczę, jest ona miękka, do mnie ostatecznie jakoś to wszystko nie przemawia. Wolę podkładki twarde, na przykład z drewna. Tutaj mam wrażenie, że ta stabilizacja nadgarstka z Memory Foam sprawia, że po czasie czuję ucisk, no a im cięższa dłoń, im cięższy nadgarstek, no to to wszystko będzie się ugniatać. Z kolei klawiatura jest wyższa, więc pisanie bez żadnego podestu będzie uciążliwe, ale to też kwestia gustu. Natomiast wracając jeszcze do tej podpórki, pamiętajmy, że jest ona obita materiałem, który na pewno będzie zbierał naskórek, na pewno będzie zbierał jakieś plamki po czasie. Prędzej czy później ten materiał nam się odklei, no bo już teraz w niektórych punktach sprawia takie wrażenie. Dlatego podpórka moim zdaniem do tej klawiatury drewniana i będzie ona wyglądać znacznie ciekawiej, znacznie lepiej, znacznie bardziej premium. Zaczepię jeszcze aplikację, bo to naturalnie występuje i to w dwóch wariantach, albo klientowym, albo przeglądarkowym i wygląda ciekawie. Bardzo przejrzysta, przyjemna, aczkolwiek nie jest to QMK Via, a autorska wizja. No i zmieńcie tutaj makra, skróty, przypiszecie polecenia, zmieńcie też podświetlenie, ale nie ma SnapTapa, szkoda, mam nadzieję, że w przyszłości się pojawi. Jedyne co zauważyłem z potencjalnych błędów, tak ogólnie, to momentami odrobinę zbyt długie ładowanie zakładek, no i fakt, że po zmianie podświetlenia pojawiło się nagle odświeżanie 250-500 Hz, mimo że klawiatura tak czy inaczej cały czas była na 1000 Hz. Ostatecznie jednak uważam, że to naprawdę bardzo dobrze wykonany sprzęt. Oczywiście mogą pojawić się jakieś mankamenty software'owe, ale z drugiej strony dokładnie wiem, jak to wygląda i że pewne rzeczy trzeba aktualizować, trzeba pewne rzeczy naprawiać, bo one na różnych systemach różnie działają. I tutaj całość wymaga delikatnej optymalizacji. Generalnie, co najważniejsze, jest to sprzęt bardzo dobrze wyceniony, który oferuje coś, który jest jakiś, a nie byle jaki. Piękna estetyka to jedno, cisza pracy w przypadku mojego egzemplarza godna podziwu, ale z takim twistem w formie tych delikatnych puknięć. Moim zdaniem bardzo dobrze poprowadzona kolaboracja od początku do niemal końca, bo wbije tą delikatną szpileczkę po pierwsze właśnie w podpórkę pod nadgarstki, która moim zdaniem powinna być inna, no i jeszcze rozdzielczość podkładki pod myszkę, bo ja wiem, że jest to dodatek, ale mówiąc o grafikach, bardzo przeciętne. Serio, to można było dopracować. Ale dzisiaj rozmawiamy przede wszystkim o klawiaturze i ta klawiatura po prostu działa spoko. Jeżeli ogólnie natrafiliście na nią, zastanawialiście się, czy jest to dobry sprzęt, bo na przykład nie znaliście marki, To jestem w stanie w pełni rekomendować. Naprawdę tutaj odwalono kawał dobrej roboty i to w relatywnie dobrej cenie. Aczkolwiek, moi drodzy, skoro już otrzymałem troszkę większy pakiet, bo mamy i klawiaturę, i podkładkę oraz podkładkę, to taka podkładka UnboxTherapy będzie do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w całym giveawayu? Oczywiście być subskrybentem kanału, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem i napisać, jaki jest Wasz ulubiony odcinek UnboxTherapy. Wybiorę jedną osobę wspólnie z moim moderatorem i do takiej osoby trafi podkładeczka. A podkładeczka, bądź co bądź, nawet jeżeli nie jest najostrzejsza, jeżeli chodzi o grafikę, to ma całkiem przyjemną powierzchnię i można sobie na niej pograć, albo można też po prostu uzupełnić estetycznie nasze stanowisko. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej klawiaturze, jak Wam się podoba. No i widzimy się już niedługo. I jeszcze raz dziękuję, bo to właśnie dzięki Wam takie produkty do mnie trafiają. I mogę Wam je pokazać, co jest niezwykle miłe. A mam ostatnio troszkę więcej produktów do pokazania. Szkoda, że mam tak mało czasu, bo się zbliża kilka istotnych zmian, kilka istotnych tematów, ale to zobaczycie za jakiś czas. Warto śledzić. Na razie. Cześć.